Witam Was serdecznie, kochani. Zbliża nam się jesień, nów księżyca w Pannie. Panna jest boginią duchowego urodzaju. Ja ostatnio popatrzyłam sobie, co astrologicznie na niebie się dzieje. Potwierdza mi się to z tym, co ostatnio znalazłam w tarotowych odczytach. I kochani, aż sześć planet w ruchu wstecznym mamy, więc jest to silna retrogradacja. Ona przywołuje nam sprawy z przeszłości. Oczywiście każdy nów księżyca, każda pełnia jest doskonałą okazją, żeby zajrzeć w głąb siebie, przepracować wszelkie trudne emocje i znów siejemy swoje intencje, życzenia, marzenia, przygotowujemy się do zmian, napełniamy nasze serca nadzieją. Panna jest znakiem praktycznym, znakiem ziemskim. Niesamowicie rezonuje z Matką Ziemią, dlatego w ten nów warto kierować energię na uporządkowanie spraw, zadbanie o siebie, zadbanie o dom. Wielu z Was może czuć się niepewnym co do przyszłości. Mocno na nas w tej chwili oddziałuje Uran, Neptun, ale to też budzi w nas intuicję. Retrogradacja kończy się dzień po nowiu i warto energię nowiu wykorzystać, uświadomić sobie, że obfitość powinna być w nas samych. E, moi drodzy, e, przygotowałam dla Was czytania z okazji nowiu dla wszystkich dwunastu znaków zodiaku podzielone na trygony. Ja witam Cię serdecznie e, z trygonem wody, czyli ze skorpionem, rybkami i rakiem. Oczywiście też z osobami, które mają ascendent bądź księżyc w tych znakach. Zapraszam Was do czytania. Ja mam już karty przetasowane, pozwólcie, że je przełożę i czytanie będziemy zaczynać od Skorpiona, odpowiadając na te pytania, które widzicie na tablicy. Także przekładam karty i już czytamy, jakie najważniejsze informacje są dla Was na tu i teraz, Skorpionki, i na czym powinniście się skupić. Mamy wielkie arkana i mamy asa buław w tle tego czytania na nów. Więc jest jakiś zapał, jest jakaś inicjacja, światło, tak? Bądź droga do tego wewnętrznego światła. Bardzo ładnie, że ten as buław tutaj nam się w tle pojawia, że jest tą inspiracją właśnie do nowego. Może na ten czas jesteście nieco zdezorientowane, jest Wam Trudno jeszcze to dostrzec, tak? Bo to, co się dzieje, jest nieoczekiwane i jest trudne, tak? Ale zaufajcie, że następuje właśnie to, co powinno się wydarzyć. Więc odrzućcie wszelkie zmartwienia, bądźcie otwarci na nowości. No i też Wisielec mówi, że spójrz na, te, na to, co nowego przychodzi z innej perspektywy niż dotychczas, tak? Bo wielu z Was mógł niedawno stanąć świat na głowie, tak? Więc i Wy sobie perspektywę e, obracajcie, tak? Bawcie się tym, uczcie się tego, tak? E, zachowując gdzieś jasność umysłu i spokój. Tak, bo to jest bardzo ważne, aby gdzieś skorpionki swojego wewnętrznego spokoju i równowagi nie zatracać, tak? Między właśnie tym, co dzieje się w Waszym wnętrzu, a między tymi wszystkimi dziwnymi splotami em, wydarzeń z zewnątrz. Oczywiście unikajcie tutaj zamykania się w sobie, e, zasklepiania się w świecie jakichś własnych e, przeżyć m, zbyt mocno. Wisielec często sygnalizuje ten zastój, ale on będzie się, ten, ten zastój i ta stagnacja przy tym oddziaływaniu planet, jakie teraz mamy, będzie się u wielu znaków, kochani, pojawiało, więc mnie tutaj absolutnie to nie dziwi, a ja trzymam mocno za Was kciuki, abyście po prostu ruszyli do przodu. Nie bójcie się zaangażować, ok? Bo tu też może chodzić o jakiś lęk w relacjach miłosnych albo generalnie o lęk w otwieraniu się na coś więcej w relacjach miłości, czy w ogóle w, o lęk przed nowymi znajomościami, przed tym nowym w miłości. Nie marnujcie swoich sił i energii e, niewłaściwym też osobom, ok? Dobrze, no coś tutaj też może już od dawna się wlec. Dobrze, no zobaczymy sobie dalej Wasze główne siły napędowe, skorpiony. No proszę, jakie karty.
Tylko tutaj też nie ma co przy tych energiach nadmiernie ryzykować, ok? E, bardzo ważne, zobaczcie, tutaj ten ogień zapalny się pojawia silnie i bardzo ważne, aby umiejętnie tą energią pokierować. Poszukać wyższych wartości duchowych. Tutaj nabywamy mądrość w wyniku właśnie nauki, doświadczeń, więc nawet jeśli jesteście teraz osamotnieni, to super, bo macie więcej przestrzeni na to, aby odnaleźć swój wewnętrzny głos i spokój. Nieco mi się niecierpliwiły energie, tutaj też nieco mogą mi się w tej odwróconej dziewiątce monet niecierpliwić, tak? A właśnie kluczem jest roztropność, rozwaga, kontemplacja i zgłębianie swojej duchowości, e, poszukiwanie prawdy, która w Was jest. I ja myślę, że to ruszy, tak? Że to ruszy i właśnie zrezygnujecie tutaj z jakichś starych przyzwyczajeń. Mm. I przyjdzie dla Was naprawdę pomyślny czas. Mamy gwiazdę. Piękna, miłosna karta. Piękna też karta tutaj na miłość, na uzasadniony optymizm. Bardzo silnie energie inspiracyjne, takie przyjemne, kojące. I to wszystko jest, kochani, w Was jaka, jako Wasza siła napędowa. Zobaczmy, w jaki sposób będą rozwijać się dla Was sprawy w dwóch najbliższych tygodniach. Słuchajcie, przepięknie, że jest ta dziesiątka kielichów, bo to jest e, całkowita jedność, całkowita jedność z kim, kogo kochamy, tak? To jest, to jest bardzo tutaj dobra karta na powodzenie w miłości, na udane życie małżeńskie, na trwałą przyjaźń, taką mm, relację opartą na przyjaźni, na szacunku, która daje nam spokój wewnętrzny, ciepło, tak? E, która jest oparta o wartościach altruistycznych, właśnie opiera się na tej równowadze emocjonalnej. To jest energia, która zwiastuje ślub, która zwiastuje miłość aż po grób, tak? Więc no przepięknie. Natomiast Mam wrażenie, że bardzo ważne tutaj będzie opanowanie się pod kątem emocjonalnym i doprowadzenie też, bo ja nie twierdzę, że tutaj w Waszych relacjach miłosnych nie ma uczuć, są, ale te uczucia i nakłady tych energii, sił, tego jak się poświęcacie, trzeba doprowadzić do równowagi, ok? Bo tu są jeszcze takie skłonności do popadania w jakąś wściekłość, agresywność, skłonność do awantur. To jest bardziej z przeszłości, tak? Nam tutaj dominuje, ale w dalszym ciągu jest do przepracowania, aby osiągnąć spełnienie w dziesiątce kielichów. No, ponadto tutaj skorpiony dużo macie pracy, pracy gdzieś, która nie do końca daje Wam e, satysfakcję. No jest jakaś sprzeczność. Ja myślę, że tu jest taka sprzeczność między życiem rodzinnym a właśnie tym materialnym, e, finansowym. Mm, no i troszeczkę też zniechęcenie nam się pojawiło co do materii, tak? Bo możecie sobie po prostu coraz bardziej uświadamiać, że ten zbytni jakiś tutaj pracoholizm oddziałuje po prostu na Wasze szczęście i życie rodzinne. I zobaczmy, jak się kończy dla Was miesiąc, w jakiej energii. Oj, zobaczmy, co tutaj za energia. No dobra, no właśnie. I co ja Wam, skorpiony, chciałam powiedzieć? Widać, że pracujecie po prostu ciężko. Ale yy, kurczę, troszeczkę bez takich perspektyw rozwoju. Bo to jest gdzieś zatrzymanie się na pewnym mm, poziomie i to nowe mogłoby tutaj inspiracyjne przyjść, ale to jest niestety zahamowanie się, tak? Bez jakiejś tutaj e, szerszej perspektywy, e, albo też otoczenie macie trudne. Mm, więc dużo, dużo trudności w miesiącu wrzesień, tak? I momentami może pojawiać się ta niechęć do zmian. No zazdrosnym, zawistnym otoczeniem na pewno nie ma co się tutaj e, przejmować i brać jeszcze jakiś dodatkowy tutaj na to mm, balast na siebie, tak? Też zadbajcie o swoje e, zdrowie. Mm. Mogą być, kurczę, wokół Was jakieś plotki, jakieś oszczerstwa, intrygi. Możecie po prostu bardzo dużo w tym wrześniu mieć spraw na głowie, gdzie ta siła witalna nieco Wam spadnie, tak?
Więc tutaj i Wam dużo wytrwałości, skorpionki, życzę w walce i w pokonywaniu tych wszystkich wyzwań. Dobrze, a teraz przejdziemy sobie do zodiakalnych rybek. Przekładam karty dla Was. Na czym tutaj najważniejszym skupić się w najbliższym czasie? Energia silnie transformacyjna, także szansa na przejście z jednego etapu życia w drugi, odcięcia gdzieś się od starych problemów, kłopotów, odnowienia, odrodzenia, generalnie zregenerowanie się, też zadbanie o zdrowie, tak? Ale w śmierci wiadomo, chodzi o przemianę wewnętrzną, chodzi o e, radykalne zmiany na płaszczyźnie światopoglądowej, ok? E, Zamknięcie starego, wejście w nowe, niezależnie z nowej e, perspektywy i z nowymi możliwościami. Przepiękny potencjał, e, ogólna tutaj energia czytania na nów silnie intelektualna. Warto w tym okresie podjąć się jakiejś pracy wykonywanej, e, kochani, w domu. E, Warto też zasięgnąć porady, skonsultować się, e, może porozmawiać z kimś z rodziny, ok? Poszerzać gdzieś swoją wiedzę, poszerzać swoje umiejętności, doprowadzić siebie do harmonii w myśleniu, działaniu i kierowaniu. Też możecie po prostu dużo czasu spędzać na naukę z dziećmi, ucząc swoje dzieci, mam wrażenie. Ale uwaga, w czwórce denarów yy, niechętnie dzielimy się jakąś wiedzą, więc tutaj nie wiem, czy to wy próbowaliście jakiś nauk e, pobierać i coś poszło nie tak. No ale to wtedy nam tutaj energie jasno mówią: zakończ, wybierz nowe, pójdź w nowym kierunku. Mm. Zrób więcej na własną rękę też, mam wrażenie, i rozwiąż wszelkie konflikty, nieporozumienia, tak, sytuacje, gdzie właśnie nie mogliście osiągnąć kompromisu. Mam wrażenie, że na to teraz będzie szansa. Niektórzy z Was będą decydować się na separację, bo niektóre tutaj związki uczuciowe się nieco już wypaliły. U co niektórych no jest problem z tą stałością uczuć, tak? Mamy chwiejne, niestabilne emocje też do uregulowania. Natomiast Wasze e, siły napędowe na najbliższy czas. Tu tak bardziej czuję, że pod kątem materii jakieś korzyści, że ze swoich talentów i z własnej pracy możecie mieć korzyści finansowe, ale trzeba się w to zaangażować, ok? Tylko w taki sposób się Wam zwróci. Trzeba gdzieś patrzeć perspektywicznie, daleko wzrocznie, mm, zrobić ze samym sobą e, rozrachunek, tak? Czyli no wziąć się za ten rozwój. Problemem jest, e, to znaczy problemem, no to nie jest problem, <laughs> tylko pokazuje mi się właśnie jako siła napędowa, aby utracić już wszelkie złudzenia, tak? Aby przyznać się do porażki tam, gdzie trzeba. Wiecie, żeby nie podchodzić do życia w sposób desperacki, bo nieprzyjemne sytuacje w życiu po prostu się zdarzają, problemy po prostu się zdarzają i czasem trzeba się z nimi e, skonfrontować, a nie e, działać w afekcie, czy liczyć na to, że jeżeli ja nie wiem, bo wy często tak ryby macie, wybiorę drogę e, jakiejś misji, poświęcenia się dla innych, to w każdym przypadku mi się to zwróci na moją korzyść. No nie, no nie w każdym, niestety. I, i potem niepotrzebnie właśnie się przygnębiacie e, i kierujecie gdzieś destrukcję w, do samego siebie, nie? No to tak tutaj e, nie robić. Mm. Tam, gdzie trzeba odpuścić jakąś szkodliwą rywalizację, no to trzeba odpuścić. Troszeczkę jeszcze tutaj stagnacja i zastój mi dominuje i mam wrażenie, że tak do tego końca września u Was ryby, no ta stagnacja i zastój potrwa. Jeszcze oczywiście zobaczymy, jak tutaj te energie się rozwiną. Mhm. Czegoś nie dostrzegacie. Okej.
Do pewnych spraw czasem trzeba podejść na chłodno, tak? Jeżeli coś już osiągnęło szczyt, kres, no należy to zakończyć, nie odnawiać. Do pewnych spraw należy podejść rzeczowo, z wiarą w powodzenie własnych spraw. Przemyśleć, przeanalizować tam, gdzie trzeba i zakończyć. Raz a dobre, raz a dobrze. A mam wrażenie, że nie każdy z Was na to się decyduje. Też tutaj dostrzegam, że trudno Wam powołać pewnym obowiązkom. Trzeba będzie uważać na zodiakalną wagę wodnika, no i też trygon wody, ryby, rak, skorpion w Waszym otoczeniu. Gdzieś możecie nadal źle lokować uczucia, bądź tkwić w destrukcyjnej relacji. Niepotrzebnie, tak? Więc to tutaj na pewno mocno czuję, że muszę przekazać. I z jaką energią wychodzicie z miesiąca wrzesień? Oj, oj, oj. Kochani, jakieś oszustwo bardzo mocno przy Was. Mm. Moim zdaniem tkwicie przy osobie, która w jakiś sposób Was wykorzystuje i są to źle ulokowane uczucia, tak? Po więcej informacji zapraszam indywidualnie na Tipply. To może być trudna relacja karmiczna, to może być trudna lekcja jak najbardziej, ale trzeba będzie tutaj tą relację przeanalizować, tak? Także no też trudne energie przy rybce, wiele przeszkód na Waszej drodze i wiele opóźnień, ale trzymam za Was rybeńki mocno kciuki. A teraz przechodzę do zodiakalnych raków. Zodiakalne raczki, co dla Was, co najważniejsze na najbliższy czas i na jakich energiach tutaj się skupić. No proszę, jakie ładne karty. Mm-hmm. Raczki. Przepiękna relacja miłosna z trygonem ognia, baran, lew bądź strzelec.
Przede wszystkim to może być strzelec, ale też bym tutaj na tych znakach e, zodiaku się nie mm, skupiała aż tak mocno. Chociaż jest tutaj jakiś chaos w komunikacji. Też może się no nieco z powodu na retrogradację ta relacja miłosna tutaj opóźniać, ok? Ale jest już w kartach gdzieś silnie zaznaczona. Dodatkowo przyjdzie spory przypływ energii do Was, zwłaszcza u kobiet. Jest szansa na e, sukcesy materialne. Też niekoniecznie tutaj musicie działać w pojedynkę, bo ja widzę przychylność znaków trygonu ognia, strzelec, baran, lew. Także myślę, że tutaj będziecie z takiej pracy i współpracy e, zadowolone i gdzieś z wszelkich tych ograniczeń, blokad się pouwalniacie. Bardzo ładnie. Kobiety poczują się pięknie, młodo, tak? Możliwe, że wejdą w oficjalnie właśnie w jakieś partnerstwo. Serdeczny baran, lew bądź strzelec w otoczeniu. Dodatkowo możliwość zmiany miejsca zamieszkania, wyjazd, taki daleki nawet bym powiedziała tutaj wyjazd, osiedlenie się na stałe gdzieś indziej, przeprowadzka, no, ale w takiej bardzo pozytywnej i szczęśliwej energii, raczki. Super. Siły napędowe. Siły napędowe Waszych zmian. No troszeczkę niechęci jeszcze z przeszłości. Tak, ja widzę jakiś wyjazd. Chęć wyjazdu. No, także wierzcie w to swoje najwyższe szczęście, mądrość, bo naprawdę bardzo fajne karty przy Was, znaczy karty, energię, tak, w życiu na ten czas nowy i na najbliższe dwa trzy tygodnie. I tak właśnie mam wrażenie, że Waszą siłą będzie odcięcie się, tak? Że Wy macie tutaj ochotę wy, od, wyjechać, odcinając się od jakichś fałszywych energii, e, od osób, które nadużyły Waszego zaufania, tak? Gdzie po prostu dłużej tutaj e, Wasze życie z tego powodu mm, przepełniało się smutkiem. Tak więc takie fajne przewartościowanie tutaj Waszego życia na rzecz nowych znajomości, na znalezienie się w całkiem nowym miejscu na pewno będzie bardzo na plus i będzie Waszą e, siłą. E, w jaki sposób tutaj jeszcze sprawy będą się rozwijać?
Uważać na wodnika. W ogóle na trygon powietrza, waga, wodnik, bliźnięta. Bardzo mocno mi się zaznaczył przy Was. I to mogą być jakieś oszustwa materialne z tymi znakami. Tutaj raczej w interesy z tymi e, znakami nie wchodzić, bo widać, że ten majątek będzie jakoś roztrwoniony tutaj e, w niewłaściwy sposób. Ok? Że tutaj współpraca finansowa z trygonem powietrza, waga, wodnik i bliźnięta nie przyniesie Wam zysków i satysfakcji. To na pewno mocno widzę. Mogą te znaki być zachłanne, wyrachowane, tak? Więc uważajcie, bo to właśnie o to fałszywe otoczenie może tutaj w dużej mierze chodzić. Więc lepiej tutaj otworzyć się na te energie, które są jeszcze nieznane, a które mogą okazać się fascynujące, tak? Jeżeli ktoś zaprosi Was na imprezę, idźcie, bo w tym paziu mieczy szansa na nowe e, kontakty, na liczne kontakty, na liczne e, znajomości, na fajne też naprawdę e, otoczenie. Oczywiście tam wiecie, za bardzo się nie zwierzajcie, tak, z jakichś swoich problemów, planów e, czy pomysłów na życie, bo to nie ma co, ale idźcie, nie zamykajcie się, poznawajcie nowych ludzi, poznawajcie nowych, nowe mm, aktywności, bo tutaj też będzie ciekawie, mam wrażenie, pod koniec tego września i Wy wychodzicie, e, raki, ze wrz- z września, no w odwróconym asie kielichów niestety. Hmm. Dlaczego w odwróconym asie kielichów? Dlatego, bo być może u niektórych jeszcze emocje nie są na tyle ustabilizowane, żeby być gotowym wejść w ten stały związek uczuciowy, tak? I wtedy niestety może nam się przytrafić nieodwzajemniona czy nieszczęśliwa miłość, jakieś odtrącenie uczucia, bądź niestety to jest niechęć do nowych znajomości poprzez jakieś trudne doświadczenia z przeszłości w Was samych, tak? To są trudności w zrozumieniu siebie i w zrozumieniu innych. No jeżeli nie rozumiemy siebie, to też raczej będzie ciężko nam gdzieś porozumieć się e, z innymi. To mogą być jakieś mrzonki, to może być jakaś ucieczka tutaj w swój świat. Mm, także co, no życzę Wam, mm, żebyście jednak pokonali te wszelkie rozczarowania, jakieś niespełnione nadzieje. Może ktoś z Was przepracowuje trudną zdradę, tak?
No jeszcze gdzieś to nadal w Waszym wnętrzu tutaj tkwi. E, trzeba z tym swoim wnętrzem, no ten kontakt emocjonalny z wewnętrznym e, dzieckiem na ten czas e, odnaleźć, żeby jednak gdzieś mieć tą szansę na spełnienie i na satysfakcjonujące życie uczuciowe, bo z początku taka szansa na najbliższy czas mocno mi się w Was pojawiła. Także trzymam kciuki, dziękuję Wam za to czytanie i zapraszam jeszcze Trygon Ognia na czytanie na nów, czyli baranki, strzelce i lwy. Natomiast dla Was czytanie ukaże się jutro, czyli dzień przed nowiem. Zapraszam też Was na Tipply, korzystanie tutaj ze strony Tipply, gdzie możecie zadawać swoje pytania do kart. Wszystkie informacje są pod filmem. Ja odpowiadam w godzinach od dwudziestej pierwszej do północy. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam, cześć i pa!